zwycięski gol. Kończy się druga połowa meczu Nankatsu przeciwko Meiba. Czy Meiba utrzymają swoją jednopunktową przewagę? Piłka została wykopana daleko na połowę Meiba. Subasa wyskakuje do piłki Równocześnie robi to Kojiro Znowu zmierza do starcia Tym razem trudno powiedzieć kto kogo zwycięży Fantastycznie, Subasa nie upadł To niewiarygodne jak panuje nad ciałem Kojiro rusza za nim Tsubasa, dopadnę cię Nie strzelisz Nieskuteczna akcja Kojiro Tsubasa wyskakuje do góry i strzela. Kojiro nie wykopuje piłkę. Kompletne zaskoczenie w drużynie Nankatsu. To grało wszystko, daleki strzał kodzirot, wyskakuje do piłki. Nie odbił jej. Piłka leci w kierunku bramki, Morizaki nie obronił. Co? Nie ma gola, piłka odbiła się od poprzeczki. Po strachu. Fart. Ale Kojiro napędził nam stracha. Będzie remis. Lecz jeszcze nie skończył. Kojiro się nie poddaje. Biegnie na połowę Nankatsu. Za nim pociągną za sobą resztę drużyny, są już na połowie Nankatsu. Kojiro przejął piłkę. Brawo, kapitanie! Zróbcie coś! Brońcie bramki! Wydawało się, że wyrównujący gol Subasy będzie ostatnim, ale Kojiro nie poddaje się. Wygram także dla moich braci. Wygram! Kojiro, naprzód! Subasa szybciej. Nie tylko ty chcesz wygrać, Kojiro. Kojiro przy piłce, strzeli czy nie? Subasa pojawia się na linii strzału. Teraz to on blokuje Kojiro. Zatrzymaj go, Subasa. Na przód, Kojiro. Godziro robi zbut i próbuje wymienić subasę, ale ten blokuje mu linię strzału. Nie przegram, Godziro, nie pokona mnie tato. Kapitanie, radio nie działa, maszynownia zniszczona. Uspokój się, na morzu zdarzają się burze. Wszyscy na stanowiska, nie damy się. Subasa, na pewno do ciebie wrócę. Apród Subasa! Nie daj się, Subasa! On mnie nie pokona nigdy. To ja będę zwycięzcą. Ja! Entuzjazm kibiców sięga zenitu. Ten mecz to wielki pojedynek nie tylko drużyn, ale przede wszystkim Tsubasy i Kojiro. naprzód! Dalej Kojiro! tylko tak dalej, wyrób sobie pozycję strzelecką. Żebym tylko mógł dostać piłkę. Weź się sobie, jeśli potrafisz. Tutaj, kapitanie! Nie wtrącaj się to mecz między mną a Tsubasą. Do lichania mogę dobrać mu piłki. A więc poddawaj się Tsubasa. Chodzi, że przymierza się do strzału. Uważaj! Tsubasa odbiera kodziro piłkę. Fantastyczne zagranie! Jesteś niesamowity, Tsubasa. Udało się, Tsubasa! Takusagi odbiera piłkę. Czas się kończy. Takeshi rzuca się do piłki, strzela. Jest gol! Nic meczu. Nankatsu zostało pokonane. Nankatsu przegrało. To była pasjonująca gra. Mejwa i Nankatsu miały równe szanse na zdobycie Pucharu. Zwyciężyła Mejwa. Subasa został pokonany. Ten Subasa. Mejwa wygrali mecz, ale Subasa i Kojiro wyszli na remis. Subasa. Nankatsu zostało pokonane. Jednak lejba górą, Ten mecz był też konfrontacją dwóch królów strzelców: Trzybasy i Kodziro. Ale tym, który zakończył mecz, był Takeshi. Tego nic się nie spodziewało. Stańmy w rzędzie. Trzybasa, stańmy w rzędzie do pokłonu. Ten dzieciak ma łzy w oczach. Kapitanie, co się stało? Co? Nic. Drużyny opuszczają stadion przy wielkim aplauzie kibiców. Franka i was zagrały dobry mecz. No to rozgrywka między Kojiro a Tsubasem została rozstrzygnięta, prawda? Trudno powiedzieć. Hurra, Kojiro wygrał! Dobrze się spisałeś, Kojiro. Dokąd wakaba kabałashi? Dobra robota, chłopcy. Nie łamcie się, chłopaki, to był dobry mecz. Wasa, co z ciebie za kapitan? Zagraliście dobrze, nie byliście gorsi od Mejwa. Ale przegrany mecz to przegrany mecz. Ważne, w jakim stylu przegrywasz. Nieważne, jak dobra była gra, jeśli przegrywasz, to koniec. Wakayabashi chciał, żebyśmy dobrze grali, a my na dzień dobry przegraliśmy Tsubasa, wejdźcie do finału, żebyśmy mogli walczyć z Meiwa Obiecuję, Wakayabashi Tsubasa, przestań się mazać Roberto, tak mi przykro, teraz nie ci z do Brazylii Pozwólcie, zabrać mięsiuwasę do Brazylii. Zrobię z niego najlepszego piłkarza świata. Udało się, to był świetny mecz. Można uznać, że ten mecz to jak gra w finale. Wygrana to wielki sukces. Przeciwnik był bardzo trudny, tak? Trzymać w następnym meczu. Tak jest! Co się stało, Kojiro? Co z tego, że wygraliśmy mecz? Ten mój ostatni strzał powinien mógł wyjść. Ale trzeba rozpyłką co chce. A w ostatnim starciu pokonał mnie zupełnie. Jakiś czary, czy co? Skąd to się bierze w takim konusie? Jeden przegrany mecz półfinałowy nie oznacza, że nie możecie grać w finale. Mecze półfinałowe decydują, kto wchodzi do finału. Jeśli zajmiemy drugie miejsce w naszej grupie, to możemy zagrać w finale. Właśnie, odegramy się na nich w finale. Wciąż jeszcze możemy im się odpłacić? Tym razem nie przegramy. Czekajcie, dopiero rozegraliśmy jeden mecz półfinałowy. Dajmy z siebie wszystko w każdym meczu. Okej? Okay? Dobra, telefon do kapitana Nankatsu. Słucham. A, to ty, Wakabayashi. Chyba się nie wamiecie. Przegraliśmy, ale każdy zrobił co mógł. Wyleczę nogę i znowu razem zagramy. Wszystko okej? Okay? Masz dziwny głos. Nic mi nie jest. Ciągle mamy szansę na finał i na pewno w nim zagramy. Prawda, chłopaki? Dostaw to nam, Wakabayashi. Damy z siebie wszystko. Wykuruj się szybko. Chłopaki, liczę na Was. Do zobaczenia. Dzięki za telefon. Liczę na Was, chłopaki. Głowa do góry, nie potrzebujemy mięczaków. Brawo, chłopcy. Proponuję Ci gra u nas. Mnie? Znamy Twoje umiejętności piłkarskie, osobowość. Jeśli przejdziesz do Toho, to pokrywamy Twoje czesne i wydatki na życie przez 10 lat. Płacimy też za szkołę średnią i kolej. Niemożliwe. Jest jedno ale. Prawdę mówiąc, mieliśmy na oku ciebie jeszcze jednego napastnika, a tym drugim jest Subasa. I zdecydowaliśmy, że zwerbujemy zwycięzcę tego meczu. Zwerbujcie Subasa. Ale wygrali mejwa. Trudno powiedzieć, który z was jest lepszym graczem, obserwując tylko ten mecz. Nie jestem gorszy od Tsubasy Każdy powie, że jestem lepszym strzelcem. Wygraliśmy mecz na Waszych oczach. Jeśli to prawda, to zdobądźcie puchar. Skoro mówisz, że jesteś lepszy, to udowodnij to i zostań, mistrzem. Jeśli ci się uda, to przyjmiemy cię do Toho jako specjalnego stypendystę piłkarskiego trwają mecze półfinałowe. Pierwszy mecz grupy C rozegrają Furano i Nagano. Oba zespoły ostre ze sobą współzawodniczą. Na przód, Furano! Teraz my wam kibicujemy! To Nankatsu! Dobra, ruszajmy! Goal! Bramka dla Furano! Brawo, Furano. wspaniałej grze Furano pokonała Nagano. 2 do 1. Furano świetnie zaczęło. Teraz nasza kolej. Postarajcie się, kapitanie. Spoko. To będzie równie dobry mecz jak moje wyznam katsu. Teraz przechodzimy do czwartej grupy. Jeszcze jeden dobry mecz. Musashi przeciwko Yonanmu. Gorący do pięk kibiców Misugi. A więc to jest Jun Misugi. Mówią, że jest dobry. Misugi przy piłce bija obrońców Ionana. Będzie strzelał. Gol! Mecz dopiero się a już są cztery bramki. Gra. Nie zdobędziemy mistrzostwa, jeśli nie pokonamy Misugi. Kojiro, Jun Misugi to ci, z którymi na pewno zmierzymy się w finałach. Ale wygramy wszystkie mecze. Zobaczysz, tato. Tsubasa, wyszliśmy z burzy. A co u ciebie? Cokolwiek się stanie, nie trać zapału. Rano Nankatsu przegrali z Maywa, ale porażka ich nie załamała. W noczu z żyną oszu z zagrali świetnie i zwyciężyli 9 do 0. Subasa, wkrótce dowiemy się, który z nas wygra ty czy ja. Udowodnię, że jestem lepszy. No, to mamy jedno zwycięstwo i jedno przegrano. Dajmy tak dalej, jesteśmy w finale. Czy nie jesteś zbytnim optymistą? Co? To my Iwa, i my zagramy w finale. Zgadza się. Niby wy zagracie w finale, to Hanawa będą najtrudniejszym przeciwnikiem. Wczoraj wygrali z Oszu, 10 do 1. Więc to jest drużyna hanawa? Ale i tak nie przegramy. Żeby nie wiem co, nie zrezygnuję z moich marzeń.